Ogólnie spodobało mi się nagrywanie dla Was w makijażu. Możecie ocenić. Moje, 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 moje. Dobra. Wiecie co? To jest nauk. To jest nauk. Cześć ludzie, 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 moje ludziki kochane, wspaniałe żabki. Więc po zrobieniu tego unboxingu, jak zobaczyłam tego aksolotla, to poleciałam na Allegro i kupiłam to. To jest nowa obsesja. To jest nowa obsesja. Nie pozwalajcie robić mi więcej unboxingów takich pierdół. Bo ja wiem, że ten goblin w moim mózgu, który to widzi, uuu, jakie fajne, malutkie. I cały czas po prostu mówi: Klaudia, kup to, kup to, Klaudia! Ja jestem przerażona. Nie wiem, do czego mnie jeszcze zmusi. <laughs> Więc kupiłam resztę tą glutów, żeby temu glutowi nie było smutno. I bardzo chcę tego kosmicznego kotka. Bardzo. I wy nie zdajecie sobie sprawy, jak bardzo. Także przechodząc dalej, tego gluta postawimy sobie tu. Nie wiem, czy kamera go łapie, ale później pokażę Wam piramidkę w pełnej krasie. Dobra, czyli tak, są trzy różne kolory. Są żółte, różowe i błękitne, niebieskie. Zamysł jest ten sam, nic się nie zmienia. To jak wtedy otwieraliśmy różowy, to teraz otwórzmy sobie niebieski. Więc jeżeli ktoś nie widział tamtego odcinka, tu się pojawi link, link odsyłam. Ale szybko powiem dla tych, którzy nie wiedzą, na czym to polega. To jest kostka, w środku której jest taki scrunchy, squishy stworek. I ta kostka zmienia się w pokoik dla niego i można z tego robić wystawki. Co jest to urocze! Ja nagrywam ten filmik z 2 tygodnie przed zapostowaniem go, ponieważ byłam tak niesamowicie niecierpliwa z tymi zabawkami, że uznałam, że muszę to nagrać. Muszę, bo się uduszę po prostu. I rzuciłam się na to tylko jak kurier przyjechał. Jeszcze tylko zdążyłam zrobić make-up. Więc tak wygląda kostka. Nie zmieniła się, są te same kuleczki po prostu. Dobra, jeszcze raz pokażę Wam na szybko, co można dostać. Ha, tego gluta mamy. Ha, squeeze me. To jest ten aksolotl. A ja myślałam, że ja mam tego aksolotla. To jest ten aksolotl.
That's make a lot of sense. Czyli po prostu z tego roztargnienia nie zauważyłam nic. Dobra, nieważne. Ja chcę tego kota. Tego kota. <gasps> Mają geparda. Ja chcę tego geparda. Tego kota. O Jezu, ten pies jest taki śmieszny. Mają kaczusie i krówkę. Dobra, wiecie co? Ja mam za duże zachcianki. Za duże zachcianki. Dobra, zaczniemy jak zwykle od tła. To wygląda na biuro. Jakie zwierzę może siedzieć w biurze? O, jest małe rybki akwariowe. O. Dobra, wsadzamy tło do środka. A, no właśnie, trzeba kawusie. To jest taka mała kawusia, czy... No nie psuj, Klaudia. Dobra. Udało nam się. Prezentuje się tło. Dobra, mamy akwarium. Takie krzywe, ale akwarium. Uznajmy, że tak. Jestem taka ucieszona, ale jest lekkie. Jest ciemny kolor, ciemny kolor. Czekajcie, widzę szarą dupę. <laughs> Ha! To jest kotek. Ale taki strasznie normalny. Jakby nie widać, co ma w środku. <gasps> I ma serduszko na dupie. Ojeju. Więc jak widzimy ogonek. Dobra, który to jest? To jest Cosmic Crunch. Znaczy powiem tak, jakoś... Bo one różnią się, wiecie, tymi wkładami w środku. Jak go tak memlam, to on w ogóle nie różni się wkładem od tego aksolotla. Ale jest uroczy. Wsadźmy go tutaj. Zamykamy. I teraz mamy dwa gluty. <laughs> Jezu, ale jak to fajnie razem wygląda. Tak mi się to strasznie podoba. Dobra, w sumie będziemy odhaczać, co już mam. Czyli mam tego gluta i mam tego gluta. Dobra.
Idziemy dalej.
Zacznijmy od żółtych. Niech mnie zaskoczą. Kotek, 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 kotek. Co tam u was? Znaczy w ogóle wiecie co, ja bym miała do was prośbę, że jeżeli tylko możecie, napiszcie cokolwiek w komentarzach, bo zawsze jak coś się dzieje w komentarzach, to YouTube łapie to trochę inaczej, przez co algorytm łapie mój filmik, że wiecie, coś się dzieje. Więc jakbyście mogli zostawić nawet jakiś bezsensowny komentarz, albo gdzieś to przesłać, czy coś, w ogóle coś zrobić z tym filmikiem, to bym była bardzo wdzięczna, bo to mi bardzo pomoże. Dobra.
Nic się nie zmienia, to jest ta sama ta. Uuu, to jest cięższe. To jest cięższe. That's suspicious. That's weird. Okej. Czyli mamy trawkę, chmurki, czyli mamy jakąś polankę i piknikowy koszyczek, mili Państwo. Okej. Włóżmy to do środka. Mamy też drzewko. Ludzie, powiedzcie mi, jak minęły Wam maturki? Próbne oczywiście, ponieważ mi jedyne co zostaje, to zostać profesjonalną youtuberką. Pomóżcie. <laughs> Więc wygląda to tak. Urocze, w ogóle fajne, że wiecie, to jest żółte, tak się wpasowuje do tego słoneczka, że słońce, te promienie słoneczne. Wypadł! Szybciej! Koala! Dobra, kiedyś musiał mnie dopaść. No, on też ma serduszko na dupie. Jest takie super kinki. <laughs> To chyba mają być łapki, nie wiem co to jest za chmura tam na dole, ale to jest taki koala. Czekajcie. Wiecie co? On nie różni się jakoś super tym zgniataniem od tych dwóch, tylko po prostu jest tego więcej. Jakby to nadal jest ta... Albo wiecie co? Może to są takie małe styropianowe kuleczki, a to jest taki bardziej piasek i jest go dość dużo, w przeciwieństwie do tych, bo te są tak do połowy wypełnione. Dobra. Wsadźmy go tu. Tak się prezentuje. Dobra, jak na razie bardzo nudne zwierzęta nam się trafiają. Chcę kotka albo jednorożca, ale tego kosmicznego kotka. Różowy. Dobra, odhaczmy go sobie jeszcze, bo ja go nie odhaczyłam. Gdzie on tu jest? O Jezu. A, czyli on ma niby to samo wypełnienie co aksolotl, ale jest go o wiele więcej. Na pewno.
Dobra, jedziemy. To jest kotek! To jest kotek! O mój Boże! Zaraz dostanę wstrząsu! Zaraz dostanę wstrząsu! To jest kotek! Wow, mój Boże! Przepraszam, że mam piszczę do mikrofonu. To jest kotek! Ale czekajcie, to oznacza, że nie będę mogła już kupić więcej moji moji. O nie! Nie, dobra, nie jestem aż taka. Ale zobaczymy, może trafię wszystkie, które chcę, a może nie trafię wszystkich, które chcę, więc jeszcze może będzie szansa. I to wygląda tak, tu jest księżyc, kratery, czyli to jest pewnie, wiecie, powierzchnia jakiejś planety. I jest taki mały kosmita wychodzący z krateru. Ojeju! Dobra, czekajcie. No i zepsułam. A! Dobra. Jeju, ja tylko jak go zobaczyłam na grafikach promocyjnych, to wiedziałam, on musi być mój. Po prostu musi, bo nie wyrobię. Znaczy wiecie, to jest w ogóle dobry protip dla firm wszystkich, bo jeżeli oni wydadzą coś, co mi się spodoba i ja tego nie znajdę, czyli w sumie w ogóle mogą tego nie wyprodukować, tylko powiedzieć, że gdzieś jest, to ja będę kupować ich rzeczy, dopóki tego nie znajdę. To jest dość groźne dla mnie. <laughs> I jest taki mały statek kosmiczny z laserem. No! Są za duże dziury i to wypada. Ej, tak się nie robi. Posiadanie długich paznokci. Dobra, tak się to prezentuje. No, na razie będzie płasko, ponieważ po prostu. Ja już wiem, co jest w środku. No chyba sobie jaja robicie. Co tu robi to coś? Miał być kotek!
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
To miał być kotek! Nie, ja nie chcę jakiegoś miśka! No to jest taki glut okropny. A. Nie podoba mi się to.
Przestań mnie ranić.
Nie powinno być.
To jest nie fair.
No o co ci chodzi?
Nie będziemy na niego patrzeć. Jezu. Ale w ogóle on jeszcze nie jest w ogóle rzadki i tak dalej, tylko to jest jakiś randomowy misiek. Dlaczego wszystkim się trafiają z tej jednej serii? Jestem wkurzona. Czyli pewnie będą odcinki z kotkiem. Będziemy go szukać. Żółty. Aż mi normalnie gluty lecą nosem przez to, że próbowałam płakać. Jestem niesamowicie wkurzona. Okej. Znaczy w ogóle no to jest do dupy, bo to w ogóle nie ma sensu. Czemu ten misiek miałby być w kosmosie? Czemu? Ktoś mi to może wytłumaczyć? Dobra, co do następnego tła mamy kaktusy, pustynię, chmurki, uśmiechniętą gwiazdkę. Nie, serio, ale niech się trafi coś fajnego w tym otwieraniu, bo ja po prostu będę zła i będzie mi przykro. Jak się prezentuje tło z takim kaktusikiem. Nie przewracaj się. Dobra, otwórzmy to. Już po dupie myślałam, że to kot. Już po dupie myślałam, że to kosmiczny kot. A to jest panda. No ale dobra, jest chociaż lepsza niż to coś. Jest półprzeźroczysta, co jest w ogóle fajne. Ma urocze plamki wokół oczu, serduszka. Ma różowe policzki. No dobra, to mogę zaakceptować, na to nie jestem aż tak zła. Ja w ogóle je chyba poprzestawiam w tych tłach, bo te tła w ogóle nie robią żadnego sensu. Czemu serduszkowa panda miałaby być na pustyni? Jest bardzo przyjemna w zgniataniu. W ogóle wiecie, to są takie fioletowe serduszka w środku. Ładnie to wygląda. No dobra, tym nie jestem aż tak zawiedziona. To jest fajne. Dobra, czerwona obwoluta. To jest niby plansza, która miała być pod naszego aksolotla. Ale nią nie była. Więc zobaczymy, co jest rzeczywiście do niej dodane. Znowu pewnie coś bezsensownego. Patrzcie. Wow. Dobra. Patrz. Tak się prezentuje. Otwieramy. O Boże! Naprawdę, wiecie co? Zabawkowe bóstwa się dzisiaj ze mnie naśmiewają. No ja po prostu inaczej tego nie będę tłumaczyć. A nie, to... Ojeju! O Boże, jaka słodzinka! To jest...
To jest granatowy dalmatyńczyk. Rzęsa. To jest granatowy dalmatyńczyk. Ma fajne wypełnienie. Więc tak. Taką ma śliczną buźkę, taką Ma jedno czarne, jedno różowe uszko. Tak, uszko. Ma plamki, kokardkę. O, i serduszko pod ogonem. <laughs> I różowy ogonek. Ojeju, śliczny jest! Dobra, to jest fajne, z tego jestem super ucieszona. I pewnie... Jak fajnie wygląda. To jest akurat bardzo fajna tapeta. Podoba mi się, bo pasuje do tego pieska. Rzęsa. Tak, to może jeszcze uratować dzisiejszy odcinek. Teraz na przemian różowy i ten niebieski zostawimy jako ostatni. Wiecie co, jestem w ogóle bardzo skołowana, bo te grafiki promocyjne naprawdę oszukują ludzi. Oni oszukują ludzi, to jest niedopuszczalne. Mamy drugiego aksolotla? Super, no jeszcze tylko brakowało w tym odcinku tego, żeby mi się powtórka trafiła. No po prostu genialnie. Czemu w ogóle to się nie pokrywa? Czemu? Ja, to jest niebieski aksolotl. Ja się bardzo cieszę, że mamy coś innego niż ten różowy aksolotl, ale... A, czyli na przykład dwa różne te mają takie same tapety. Jakby czemu nie mogli wynająć jakiegoś grafika, który zrobiłby ich więcej? Staczają się.
Pani Marto, niech pani narysuje więcej grafik do naszych zwierzątek.
Ale panie Jacku, nie płaci mi pan, za co mam wyżywić moje dzieci?
Zwalniam panią.
Uuu, ale to jest taki większy ma w środku ten. Fajne. Dobra, odhaczmy co mamy, bo w ogóle w pewnym momencie się zgubiłam, co my w ogóle robimy. Ty idziesz tu, siad, siad. Dobra, waruj. No. A, do góry nogami, dobra. Co my mamy? Mamy tego pieska. Softies, okej. I mamy The Captains. The Capitans? Kapitanów? I mamy tego gluta. Dobra, dobra, dobra. Ach, to kotka! Bądź kotkiem, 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 kotkiem. Ale wy sobie zdajecie z tego sprawę, że jeżeli to nie będzie kotek, to pewnie będzie jeszcze kilka odcinków z nimi, ponieważ ja nie wyrobię. Ja po prostu muszę mieć tego kotka. Muszę, bo się uduszę. Koniec po prostu bajki. Dobra, jest, widzę już, że to jest ta sama tapeta. Aaaa! Urodzinowa tapetka.
Co jest do jasnej cholery? Mamy pieska. Pszczółko pieska. To jest to samo, co miał przed chwilą aksolotl. Na pewno? Nie. Cosmic Crunch! Czyli to jest to, co kotek. W ogóle, wiecie co? Nie. Ja jestem... Nie wierzę po prostu. Tyle męczenia się, tyle otwierania, tyle czekania na paczkę i w ogóle, żeby nie było kotka? Żeby nie było kotka? No jedyne, co ratuje dupę tym wszystkim małym stworzeniom, to jest panda, dalmatyńczyk i ten aksolotl. Bo to akurat było fajne. Ale ten kotek, ta panda... Strasznie nudne, strasznie bezpiciowe. Tak się prezentują ostatecznie moje gluty. Tak wygląda nasza kolekcja. No i co? Kotka nie było. Widzimy się w następnym tygodniu. <laughs> Pa, buziaki ludzie!